Gdy cię nie ma, pustyń dachy gubią słońca złoty blask. Cofa się czas zaplątany w kolorową ferię gwiazd.
Jadzia! Poczekajcie na mnie! Powiedzcie mi, czy to jest możliwe, że w jakimś miejscu na ziemi jeszcze nie ma zasięgu, zero kontaktu ze światem?
Nie ze światem, tylko z grzechem.
Ha, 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 bardzo śmieszne. Wiesz co, ciekawe jak ty byś się czuła.
Na pewno nie dałabym się tak zdołować jak ty. Po tym, co ci zrobił, już dawno powinnaś o nim zapomnieć. Zresztą właśnie po to tutaj jedziemy.
Ale to jest właśnie pomysł Ewy na początek weekendu bez facetów. Meldować co chwilę o kolejnych krokach. No Grzesiu teraz siedzi przy telefonie i płacze. Płacze.
No.
Co zrobisz?
Czekajcie. Coś tutaj...
A co on robi?
No, jak widać, grubo się myliłaś, kochana. Faceci są wszędzie.
Hej, on był jakiś dziwny. W sumie...
Co w sumie?
W sumie...
A!
Wiecie co, ale jak ten facet tak łapie stopa, to życzę mu powodzenia.
No dobrze, Maju, że miałaś rączki za piętnaście trzecia. Ty masz ciągle w oczach te, tego, tego Michała, nie?
Mm.
Instruktora.
Odwal się.
<laughs>
Skończyło się wyłącznie na fajnej wiedzy, jak jeździć autem i tyle.
Mm.
Oh yeah!
Tylko tyle.
Pomóżcie mi! Pomóżcie mi tam! Tam coś jest, tam!
Co ty, koleś, wyprawiasz?
Wpadł.
Nienormalny jesteś, mogłeś się zabić!
Uciekałem po górach, wpadłem do potoku, tam coś, tam coś jest, byłem w lesie!
Kto jest?
Byłem w lesie, biegłem, wpadłem do potoku, w ogóle straszne,
Co ty mówisz? O co ci chodzi?
Przyjechaliśmy z kolegą, jechaliśmy, jechaliśmy samochodem i zabrakło nam paliwa.
Kto? Nie ma, ja dzwonię na policję, niech oni sobie słuchają, szukają, słuchają tych swoich bzdur, nie obchodzi mnie to.
Zabra... Zabrakło nam paliwa, jechaliśmy samochodem, przyjechaliśmy.
Marta, gazu, gazu! Leci ten drugi koleś!
Przy... Nie odjeżdżajcie, nie odjeżdżajcie!
Tylko cud może nas teraz uratować.
Cudne to były te laski, stare. Gdzie ty w ogóle uciekłeś?
Masz na myśli ten czas od momentu, kiedy mnie zostawiłeś?
Zostawiłeś? To ty sobie robiłeś jaja w najmniej oczekiwanym momencie.
I to był powód, żeby mnie zostawić samego w lesie? Ciemnym?
To się lepiej teraz zastanów, jak złapiemy stopa.